Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blogkopyra.com. Dziś Miłosław Chmielowy Lager. Bardzo dużo o to zapytań dostawałem, ale nie widziałem tego piwa nigdzie. No i na co dostawałem zawsze, jest w Żabce. Ale Żabka się w Obornikach nie utrzymała. Była kiedyś w latach gdzieś tam pierwszej dekadzie 2000 roku i się nie utrzymała. Za duża konkurencja. Za duża konkurencja, więc nie mamy Żabki. No a przecież nie będę jechał do Żabki do innego miasta, bo to już jest absurd. Ale okazało się, że wreszcie się pojawiło w Drink Halli, bo przed nim razem jak byłem, to nie byłem. Znaczy to nie było. No to zakupiłem. Nawet miałem taką koncepcję, żeby spróbować trzy Miłosława, żeby wszystkie lagery Miłosława wziąć. Czyli Pilsner niefiltrowany, ale Pilsner był z datą chyba do czerwca. Stwierdziłem, że nie jest taki świeży. To za to jest świeże. Do 16 kwietnia 2021 roku, czyli jak można domniemywać, butelkowane 16 kwietnia 2020 roku. No to generalnie niecały miesiąc. Prawie że niecały miesiąc. Piwa Miłosław są warzone zgodnie z tradycją piwowarskiego rzemiosła. Powstają z wysokiej jakości surowców w tradycyjnych, otwartych kadziach fermentacyjnych. Dzięki temu są tworzone powoli, w niskich temperaturach, z dbałością o smak i aromat. Dobre piwo ma swój smak. Piwo o rześkim charakterze, ale treściwe w smaku i aromacie. Udało się to uzyskać dzięki kompozycji amerykańskiego chmielu dodanego na zimno i sporemu udziałowi słodu monachijskiego. No nie wiem. No bo jakbym chciał uwypuklić chmiel, to bym właśnie zrobił 100% pilzneński, żeby było takie lekkie, rześkie, zwiewne. Monachijski się przyciemnia, nie? No ale zobaczymy. Wyraźna chmielowość o cytrusowo-tropikalnym charakterze i słodowa podbudowa wyróżniają piwo i sprawiają, że z chęcią sięga się po następne. Co jest ważne, ekstrakt 10, czyli jest to desitka, czyli coś bardzo lekkiego. Stąd może ten słód monachijski, który ma dodać troszkę treści. Alkohol 4,5, co jak na desitkę to jest sporo. Czesi robią desitki 3,8.
No, trudno. Co zrobić? EBC 17, IBU 27. No dobrze, że jest to lager, bo pils się zaczyna od 25, czyli teoretycznie się łapie, no ale już bym narzekał. Piwo jasne dolnej fermentacji, pasteryzowane. Aha, temperatura serwowania 4,6, moim zdaniem za niska, zdecydowanie. Desitka jest piwem lekkim, jak mu damy się troszkę ogrzać, tak 8, nawet 10, to ono będzie pełniejsze. Jak je mocno schłodzimy, będzie wodniste. Składniki: woda, słód jęczmienny, pilzneński, monachijski, chmiel, mozaik, citra, azakka, drożdże. No to spróbujmy. Ładna etykieta. Nie wiem, czy tu zawsze była taka rycina rysowana, czy tu było zdjęcie, czy to było jakoś... Chyba było inaczej. Teraz jest tak ładniejsze to jest. Takie nowocześniejsze paradoksalnie. Generalnie opakowanie może się podobać. Goły kapsel. Kryzys. Ale to nie jedyne piwo, które ten... No, prawdopodobnie jakieś braki w dostawach. Gdzieś tam łańcuchy dostaw zostały zachwiane. Ale kapsel golas, trzeba to stwierdzić. Ładne, zielone, podkreślające chmielowość kolory. Wykrojnik etykiet może się podobać. Butelka zwrotna. Nie jest to mój ulubiony wzór, ale obleci. Kapsel, jak mówiłem, czarny golas. No, to spróbujmy. Pachnie przyjemnie, chmielowo, cytrusowo. No i barwę rzeczywiście mamy lekko przyciemnioną. No to jeszcze coś zostanie na intro. Rzeczywiście, może to jest i dobra jednak, dobry pomysł. Ono się automatycznie w głowie, widzimy troszkę ciemniejszy, głębszy ten złoty kolor, to nam się od razu zapomina o tym, że to jakiś cienkusz będzie, jakaś desitka, nie? Czyli automatycznie, no obiecuję dużo ten kolor. Takie głęboki, rzeczywiście obfita, zbita, drobno-pęcherzykowa piana, normalnie jak na czeskim piwie, jak śmietana łyżką można jeść, bita śmietana. No i cytrusowo, może nawet z lekką naftą. No, mozaik jest. No, spróbujmy. No, powiem szczerze, że zapach jest nad wyraz obiecujący. No, jest też świeże, ale no, super. Jest goryczka, chociaż to pierwszy łyk.
No nie zgadłbym, że to jest desitka, powiem wam. Co prawda, ten monachijski wprowadza tu pewien dysonans, tak? To znaczy, aromat był taki ipkowy, nie? Jakby to było bardzo jasne piwo, to ja bym sobie pomyślał, no, session ipka, tak? Session chmielowy lager, super, taki. Natomiast tutaj ta podbudowa słodowa, mimo że z parametrów tego nie widać, ona rzeczywiście kojarzy się z takim lagerem. Mam wrażenie, że czuję metaliczny posmak. Nie wiem, czy to możliwe. No chyba tak. Jeszcze spróbuję na drugiej. Nie, chyba nie. <laughs> Nie, to nie jest kwestia zegarka. Nie, chyba nie ma jednak. Słód monachijski też ma taką, paradoksalnie, słód monachijski też ma taką tendencję do kojarzenia się, wprowadzenia takiej pewnej metaliczności. Nie wiem, z czego to wynika, ale tak jest. I w altach to czułem, i w takich Munich Dunkelach. Jest taka jakaś nuta, nie wiem, co w tym jest w słodzie, ale monachijski słód ma taką też tendencję obok metalicznych niemieckich chmieli. To właśnie słód monachijski i jeszcze piwa na azocie też mają czasami taką metaliczność specyficzną. Ale żadna z tych rzeczy, żaden z tych trzech czynników nie objawi Wam się na skórze jako aromat gwoździ, krwi, aromat monet. Tak robią tylko jony żelaza, które mogą być albo w wodzie, albo w starym sprzęcie. Fortuna do najnowszych browarów nie należy, więc nie dziwiłoby mnie to. Z drugiej strony tam były kiedyś problemy z żelazem, ale podobno to powodem była ziemia okrzemkowa używana do filtracji i zmieniono dostawcę i problem zniknął. Piękny lacing, czyli koronka, firanka taka, no jak na czeskim piwie, no jak na czeskim lagerze, zresztą tutaj też ta cały czas jest dosyć obfita ta czapa piany, więc mamy tutaj rzeczywiście takie skojarzenia z takim no lagerem, czeskim lagerem, ale bardzo nowoczesnym. Znaczy czeski może nie do końca, dlatego że nie ma diacetylu. I dobrze, bo on by się gryzł z tymi chmielami. Ja lubię diacetyl, a w desitkach to w ogóle uwielbiam, dlatego że on dodaje ciała wtedy temu piwu. Więc odszczekuję. Dodatek słodu monachijskiego był dobrym pomysłem. Co prawda ja bym to zrobił inaczej, ale uzyskali to, co chcieli, tak? To znaczy piwo nie wydaje się wodniste.
Ono jest rześkie, ale jednak słodowe. Ma taką goryczkę trochę ciekawe, no tutaj nie było żadnego takiego tradycyjnego chmielu. Ono ma taką oldschoolową goryczkę, ale niską. Niską mam właśnie wrażenie, że taką troszkę tępą. Taką, może to połączenie z tym monachijskim coś takiego daje, a ona jest taka dziwna. Nie jest męcząca, nie jest długa, no trudno, żeby była przy 27 IBU, ale taki jakiś dziwny posmak, jaki finish jest taki tępy, mdły, a natomiast generalnie piwo jest lekkie, no trudno, żeby było ciężkie, jak jest to desitka. Bardzo ładnie pachnie chmielem. Czuć ten chmiel w smaku. Znaczy, budzi ono u mnie dysonans, bo generalnie sam, nawet bez tych amerykańskich chmieli, to to się broni. Czyli to z tym monachijskim, taka desitka na monachijskim słodzie, z tą goryczką, taką trochę tępą, ale robiącą fajny finish. Generalnie to piwo już wtedy się broni. Z tymi chmielami ono się teoretycznie powinno bronić jeszcze bardziej. Natomiast dla mnie tu następuje pewien dysonans, tak? To znaczy, z jednej strony mam taki old school, idący gdzieś w kierunku takiego właśnie lagera, jak to powiedzieć, no tradycyjnego, takiego troszkę bardziej słodowego, takiego mimo że desitka, a z drugiej zwiewne bardzo te chmiele, z którymi to się gryzie, w moim odczuciu. Natomiast piwo jest bardzo dobrze zrobione, jest bardzo rześkie, znaczy nie bardzo właśnie nie jest bardzo rześkie, bo tego mi brakuje. Jakby ono było bardzo rześkie, to bym nic nie mówił. Ale właśnie nie jest bardzo rześkie przez ten monachijski. I ja bym chyba się cieszył z dwóch piw, to znaczy desitkę z tym monachijskim osobno, a osobno jasną, taką rzeczywiście na samym pilzneńskim, albo jeszcze nawet z dodatkiem ryżu, albo nawet z jakimś tam słodem jaśniejszym, desitkę z tymi chmielami. Tutaj mam wrażenie, że połączono dwie fajne rzeczy i wyszła jedna, no niby fajna, ale coś mi tam, prawda, nie gra. Wiem, że pewnie wielu z Was powie, że kurna szukam dziury w całym, no ale tak to odczuwam, tak to odbieram. Piwo jest generalnie bardzo fajne, wszystko dobrze, żadnych wad, ale ta kompozycja mi nie gra. A osobno wydaje mi się, że byłoby zupełnie coś innego. No ale Nie no, na pewno respekt za próbowanie. Natomiast pytanie moje jest takie, czemu nie wypuścić? Wiem, że ja się przypieprzam do tych browarów, tak? Każdemu nadoradzam, <laughs> książęcemu z KP i tak dalej, ale czemu nie wypuścić, mając takie fajne chmiele? Mozaik Citra Azaka, czemu nie wypuścić serii Miłosław warzy śmiało, bez tych żadnych kurna gałęzi, dodatków dziwnych i tak dalej, tylko fajną ipkę. Ja wiem, że koncern Fortuna Grodziskie ma White IP z Grodziskiego. Okej, niech ma. Ale dlaczego nie wypuścić albo fajną apkę? Bo te apy, mam wrażenie, Miłosława to albo są przekombinowane, albo są... Nie, no tam chyba nie było żadnej oprócz tej serii. Taką regularną hazy apkę wypuścić. Dwunastkę z tymi chmielami. Wydaje mi się, że byłoby lepiej. Lepsze byłoby to ulokowanie tych chmieli. Tutaj jest dla mnie pewien dysonans. No ale można powiedzieć, szuka Kopyr dziury w całym. No. Ale tak, pod rozwagę. No, takie fajne Hazy Pale Ale, dostępne, nie wiem, szeroko, to by była, moim zdaniem, to by był hit, nie? Tutaj jest takie... Ja odnajduję w ruchach browarów regionalnych jakieś takie na siłę kombinowanie. Nie wypuszczą ci normalnego dry stouta, zaraz tam trzeba dosypać coś, jakieś kurwa chili, nie? Nie wypuszczą ci normalnego pale ale'a czy brown ale'a, fajnie nachmielonego czy fajnie słodowego, tylko coś tam muszą dodać, nie? Ja nie mówię, akurat sosnowy było fajne, nie? A dlaczego nie wypuścić normalnego Hazy Pale Ale'a? No chyba tak naprawdę z takich browarów to chyba tylko Cornelius coś takiego wypuścił. Hazy Pale Ale czy Hazy IP. Ale tak czy owak, piwo jest na pewno ciekawe i na pewno współczynnik Kraftsona, tak, w odróżnieniu od współczynnika Spacona, gdzie chodzi tylko o alkohol, ale współczynnik Kraftsona, czyli ilość nowofalowych chmieli za jednostkę pieniężną, myślę, że wypada tutaj korzystnie. Ale gdyby to była dwunastka górnej fermentacji, albo nawet dwunastka, ale na jasnych samych słodach, moim zdaniem te chmiele by się uwypukliły jeszcze bardziej. A tak to niestety one się ścierają z tym monachijskim słodem. Nie wiem, dajcie znać, może ja po prostu szukam dziury w całym, ale No ja mam tutaj dysonans między tą rześkością, owocowością tych chmieli i taką troszkę tępą słodowością tego monachijskiego, która sama w sobie nie jest zła, ale w tym połączeniu mi nie pasuje. To by było wszystko w tym odcinku. <laughs> Tak czy owak, na pewno ciekawe piwo, jeżeli nic z kraftowego nie ma, nic z browarów mniejszych, to myślę, że można brać, można brać. Ale to też chyba nie o to chodzi, nie? Żeby Fortuna miała... Znaczy uważam, że Fortuna ma ambicje na coś więcej niż dobre budżetowe piwo, nie? Myślę, że są większe ambicje w Fortunie. To by było wszystko, wasze zdrowie, do usłyszenia, cześć.